Cześć, witajcie po dłuższej przerwie spowodowanej trudnymi czasami i rzeczami ważniejszymi niż RPG. Aby złapać trochę oddechu i oderwać się od ponurej codzienności, na stacji RPG dziś krótki materiał dla początkujących, pragnących ułożyć sobie w głowie temat podejścia do organizacji gier fabularnych. Jak mawiał Piotr Fronczewski, przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. Powiedzmy, że zebrała się mała trzódka chętnych i co dalej? Jeśli się nie znacie, nie tylko nigdy nie graliście razem, ale jesteście dla siebie nieznajomymi osobami, to najpierw oswojcie się ze sobą. Pogadajcie o fantastyce, ulubionych filmach i książkach, doświadczeniach i ścieżkach, które sprowadziły was tutaj do gier fabularnych, do tego spotkania. Potem ustalcie wspólnie, co to znaczy RPG, co każdego z was w nim pociąga i fascynuje, czego w nim szukacie. Czy tak samo rozumiecie to pojęcie? Czy widzieliście podobne filmiki na YouTubie? Czy podobały wam się te same? Co wam się w nich podobało, a co nie? I czy podobne rzeczy w grach fabularnych będziecie chcieli realizować? Bo oglądać, a grać to czasem i dwie zupełnie inne rzeczy. Nieograniczony świat, dowolne wybory, odgrywanie postaci w pierwszej osobie, ale i kooperacja, współdziałanie drużynowe, a więc wolność odgrywania, ale do granic wolności innych. Konsensus, idea współpracy tak graczy, jak i bohaterów. Trzeba o tym wszystkim pogadać. Ustalcie, jak chcielibyście się dzielić tworzeniem fabuły, zakresem kompetencji, jakie znacie systemy RPG. Kto chciałby być jako pierwszy mistrzem gry, kto jakie ma doświadczenie, o czym słyszał, czego chce spróbować. Zróbcie sobie przegląd gier fabularnych, jest ich masa. Wybierzcie więc jakiś gatunek i ocencie, od którego systemu settingu zacząć. Jak już wybierzecie system, mechanikę, setting, świat gry, być może wspólnie od podstaw go tworząc i poznając go wspólnie, zacznijcie go zgłębiać, nie zrzucając wszystkiego na barki mistrza gry. Potem pora przeprowadzić sławetną sesję zero. Spotkanie, gdzie podział na prowadzącego i współgraczy jest już jasny. Macie wybrany system. Na sesji zero dogadajcie szczegóły całości, sprawdźcie, czy wszyscy macie podobne oczekiwania, podobnie patrzycie na system, podobnie go czytacie, na co kładzie nacisk, co uwypukla. Wybieracie teraz lub zatwierdzacie konwencję, styl, tematykę waszych sesji przygód. Jeśli wybierzecie Warhammera, to czy będzie to klimat łotrzykowski, przyziemny, dotyczący przetrwania młodych, początkujących uliczników w slumsach wielkiej metropolii, czy może intryga, która z czasem może dotyczyć istnienia całych państw i cywilizacji.
Na sesji 0 dogadujecie tematy też zabronione, jakich rzeczy nie chcecie na sesjach, jakich opisów sobie nie życzycie, ale też czy lubicie opisy dłuższe, czy krótsze, konkretne, jakich relacji. Mówicie też na sesji 0, co by Wam najbardziej pasowało. Ile procent akcji, ile śledztwa, zagadek i intryg, ile wątków osobistych, ile budowania wcześniejszego tła postaci, jak duża musi być historia bohatera. Czy we wszystkim dajecie wolną rękę prowadzącemu? Czy wszyscy zdają sobie też sprawę ze śmiertelności danej mechaniki, czyli z tego, jak łatwo lub jak trudno postać będzie mogła zginąć? Ile jest ewentualnych kół ratunkowych w mechanice i jak można z nich korzystać? Opanowanie mechaniki to część opanowania systemu i dobrze też nie zrzucać wszystkiego na barki mistrza gry. Jeśli nie było o tym mowy wcześniej, to na sesji 0 dogadujecie też kulturę stołu, jakiś grafik spotkań, czyli sesji, ich miejsce, częstotliwość, warunki, improwizację, logistykę, kanały komunikacji i umawiania się na sesję, sposób tego wszystkiego. A potem pewnie wrócicie do fikcji. Stworzycie bohaterów pasujących do świata i do siebie nawzajem, takich, którzy nawet mimo różnic będą mogli współdziałać, jakoś się polubią albo będą mieli szansę się polubić. Może po spotkaniu będzie czas na indywidualne rozmowy między mistrzynią gry a każdym z graczy, doprecyzowanie szczegółów, jakieś tajemnice. Jeśli wasi bohaterowie już na starcie się znają, mają się znać, to od razu jakby na etapie tworzenia postaci powinniście stworzyć, wykreować drużynę, zbudować czy wylosować relacje między członkami tej drużyny. Pomyślcie nad indywidualnymi motywacjami, ale i jakimś zbiorowym celem, który wszyscy mogliby dzielić. Albo wspólnie, albo zdając się na mistrzynię gry, przygotujcie pomysł na rozpoczęcie przygody, jakąś lokację, może otoczenie. Prowadzący pomyśli o możliwych wątkach zaczątku fabuły. Przygotuje coś, co będzie jakimś początkiem przygody. Może będzie miał jakiś scenariusz, który będzie wyjściowym pomysłem do przygody, ale zapewne wszystko potoczy się w zupełnie nieznaną, ekscytującą stronę. Potem nadejdzie ta chwila. Zagracie pierwszą sesję. Opiszecie swoje postaci, będziecie je oddawać, odgrywać, przeżywać. Po spotkaniu Przeprowadzicie feedback, wymienicie informację zwrotną, jak było, co było najlepsze, co was zachwyciło, co można by poprawić albo zrobić trochę inaczej. Mówicie o swoich wątpliwościach, zachwytach. Mistrzowie gry, wynotujcie to sobie razem z pomysłami na drugą sesję, które pewnie wpadną wam do głowy. Bohaterowie graczy coś zrobili? Jakie będzie to mieć konsekwencje w świecie? Co może wydarzyć się w związku z tym na kolejnej sesji? Może warto spytać graczy, jak sądzą, co dalej może się wydarzyć. Co nie znaczy wcale, że tak będzie. Jeśli mechanika to przewiduje, to może już na tym etapie po pierwszej sesji jesteście w stanie rozwinąć bohaterów. Przemyślcie, w jaką stronę chcecie pójść. Czy będziecie się specjalizować, może robić coś innego. To jest czas między sesjami, żeby omówić kierunki rozwoju. Może po pierwszej sesji zmienić coś w postaci, jeśli wszyscy się na to zgodzą. Dokonać od ostatniego retuszu. Między sesjami mistrz gry pracować będzie nad pomysłami, zahaczkami na drugą przygodę, jakieś wątki do pierwszej sesji. Pewnie się zamknęły, inne się otworzyły, powstały. Można je przemyśleć, można się przygotować. Napotkani bohaterowie niezależni coś zrobili, coś planują, jakoś ocenili bohaterów, graczy, postaci. Weszli z nimi w jakieś interakcje, co zaowocowało jakimiś skutkami. Prowadzący myślą też o technikach mistrzowania, wdrażają zmiany zgłoszone na feedbacku. Gracze też zastanawiają się, jak lepiej przyłożyć się do zabawy. To między sesjami. A potem nadchodzi czas na drugie spotkanie. Kolejna przygoda. Po niej znów przeprowadzacie feedback. Może tym razem jest łatwiej, może trudniej. Mistrz gry zapisuje pomysły na trzecią sesję. Może znów, albo właśnie teraz można rozwinąć bohaterów. Uczycie się, jak to robić, w którą stronę pójść. I tak dalej, i tak dalej. Tak to leci. To uproszczony schemat, struktura, w której każdy element można rozwinąć, przesunąć. Poszukajcie na ten temat materiałów, informacji, jak robić dobry feedback, jak konstruować sesję zero, jak odpalać pierwszą przygodę, jak tworzyć drużynę. Może się okazać, że nie wszyscy się dotrą, nie wszyscy osiągną zadowalający kompromis. Może się to okazać po 3, 4, 5 sesjach, spotkaniach. Może później, może szybciej. Wiecie, są różne potrzeby, style gry, różne osobowości. Warto już na początku powiedzieć sobie, że choć wszyscy się staramy, być może nie wszystko wypali. I jeśli ktoś będzie chciał zmienić drużynę, spróbować tej rozrywki z innymi ludźmi, to możecie to otwarcie i bez skrępowania powiedzieć. Albo może wszyscy postanowicie zmienić konwencję, mechanikę, cały system. Może coś wam będzie nie leżało. Może ktoś inny spróbuje roli mistrzyni gry. Otwarta komunikacja i ciągły rozwój. Pamiętajcie.
No i to tyle w takim szybkim skrócie ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że zupełnie zielonym w RPG-ach może to jakoś pomóc. Na koniec jeden sekret. Ostatnio mówiłem o improwizacji, o moich sposobach na rozwijanie tych zdolności. Nie podzieliłem się z wami wówczas jeszcze jednym moim osobistym, może specyficznym sposobem na stymulację kreatywności. Zrobię to teraz. Otóż chodzi o czytanie poezji, dobrej liryki. Pewnie nie działa to na każdego, ale pewna porcja Emily Dickinson, Herberta, Szymborskiej, Miłosza, Eliota, Rilkego czy Yeatsa wyraźnie podnosi u mnie potencjał kreatywno-improwizacyjny. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale czytanie poezji, poza wartością samą w sobie, bardzo pomaga mi w mistrzowaniu. Chyba w improwizacji. No, tu już znacie mój sekret. Mam nadzieję, że zostanie to między nami. Nic tak nie łączy jak powiernictwo w tajemnicy. Z bardziej konwencjonalnych rozwiązań jeszcze, nawiązując do improwizacji, wspomagających ten dar, polecam ćwiczenia z obrazkami, z grafiką. Spróbujcie po zerknięciu na rysunek dopowiedzieć sobie jego kontekst, opisać całą sytuację, ale też to, co się dzieje poza kadrem, gdzieś z boku, to, co się właśnie wydarzyło do tego momentu, co działo się wcześniej i to, co się za chwilę może wydarzyć w związku z tym, co widzicie, z jakąś zastygłą sceną. Jeśli widzicie na rysunku jakiejś postaci, opiszcie ich relacje, nie poprzestając na pierwszym wrażeniu i pozie, ale dłubiąc głębiej, wymyślając coś. Zróbcie to potem jeszcze raz, ale zupełnie inaczej. Opiszcie obrazek, całą tą sytuację, którą widzicie, zupełnie inaczej niż za pierwszym razem, odwracając waszą poprzednią opowieść o 180 stopni. U niektórych jako wsparcie przy improwizacji działają też kości opowieści. Sześciościenne kostki z różnymi obrazkami. Najlepiej pomieszać różne gatunki tych kostek, których rzut wygeneruje ciąg skojarzeń przydatny dla mistrzyń gry w danym momencie, które mają w danym momencie przysłowiową pustkę w głowie. A jeszcze inni noszą przy sobie jakieś opasłe tomiszcze, nie będące podręcznikiem do RPG, ale ulubioną lekturą. Mistrz i Małgorzata, paragraf 22, czy Harry Potter. Możecie mieć to przy sobie i w momencie słabości otworzyć tą swoją Biblię na przypadkowej stronie i na przypadkowym akapicie, czytając to, szybko przelatując wzrokiem i wyciskając z niego wszystko, co się da, włączając to w tą nową scenę, w coś, co musicie zaimprowizować. Wiecie, u niektórych to się naprawdę sprawdza. Spróbujcie, będzie śmiesznie, będzie ciekawie, będzie się działo. A tymczasem trzymajcie się w tych trudnych, dla niektórych pełnych grozy czasach. Niech wspaniała rozrywka, jaką jest RPG, pomaga nam podładować akumulatory, odpocząć i zwiększyć empatię. Wszyscy jej teraz tak bardzo potrzebujemy. Cześć.